Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Tsunamii i zapraszam na kolejny odcinek Days Gone. Zapraszam do subskrypcji mojego kanału.
Pewnej nocy spodziewali się lotu z Portland, tylko że nigdy nie dotarł. To był transport dla Czerwonego Krzyża.
Czerwony Krzyż.
Tak, już kumasz. Lekarstwa, jakieś pierdoły medyczne, cała ładownia tego. Może nawet te całe y, antychuj wie co.
Co robiłam kiedyś Droga.
Antybiotyki.
Tak, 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 no właśnie te. Właśnie takie.
Chcesz znać prawdę?
Gdzie?
Hej, ciszej może, dobra?
Robiłam to.
Pogadamy w środku.
Z klientem. Tak. Tak, byłam w
No a ten włóczęga siedzi właśnie w wieży kontrolnej, kiedy samolot nagle znika z radaru. Puf! Przed chwilą był, a już go nie ma. Tak jakoś tutaj.
Na południe od góry Waszyngtona.
Tak powiedział. Samolot był w jednym kawałku. Kontrolowany upadek czy coś. Gość musiał słuchać pilota, jak wykrwawiał się na ziemi ze złamaną miednicą.
Jasne, czyli nie wysłałeś nikogo, żeby go znalazł.
Nie,
Czemu nie?
bo staruszek mi nie pozwala.
Żelazny Mike? Czemu? A, no tak, wieczyści.
<laughs> Szybko się uczysz. Wszystko na zachód od żelaznej grani należy do Carlosa i jego łysej bandy miłośników świrusów.
Cholera.
Więc jak pójdziesz i dasz się złapać, kieruj się na północ.
Już koniec.
Jasne, Skizo. Zawsze można na ciebie liczyć. Kurde, co teraz? A, wszystko jest lepsze od siedzenia w tej dziurze.
Ricky ma coś dla nas? Nie.
Kilka tygodni temu jechaliśmy na zachód, drogą do Old Belmont. Natrafiliśmy na grupę jakichś północnych wariatów. Byli celi samoobrony.
Tyle potrawki wystarczy? Ja coś mogę zrobić, by jakąś przyprawę. Idę się chwilę przejść.
Czekaj, załatwię. Dobra.
Hej, Saint John, jesteś tam?
Tak, Skizo. Jestem.
Spoko, pamiętasz, o czym ostatnio rozmawialiśmy? Trochę mi to zajmie. Muszę ogarnąć ochronę na granicy z Żelaznym Stokiem, sprawdzić tamtejszych wieczystych. Wiesz, o co chodzi, nie?
A, nie, Skizo, nie wiem. Może tak mi wyjaśnisz.
Chciałbyś, mądralo. Pamiętaj, ja tu sporo ryzykuję i nie chcę tego żałować. Tak czy siak niedługo znów się odezwę. A w międzyczasie pomóż ludziom w obozie. Udowodnij, że tym razem Żelazny nie popełnił błędu.
Tak, spoko, jak sobie chcesz, jak sobie chcesz. Bez odbioru. E, zaraz, nie wypaliłem jeszcze całej strefy lękowej. Nie martwcie się, koledzy. Wrócę później i wtedy was swajczę.
Teraz przyjadę chyba, nie?
No. Tą stronę.
Hej, Saint John, gdzie jesteś, bracie?
Czekaj, co jest?
No jestem Skizo, ale nie jestem kurwa twoim bratem.
No.
Dobra, nie spinaj się, po prostu próbuję pomóc twojemu ziomeczkowi. A ta sprawa, o której gadaliśmy, powiedzmy, że mm, powinieneś już tam ruszać.
Ten.
A, tak, masz na myśli granice z wieczystymi.
Bardzo śmieszne, ale nie o to mi chodziło. Eee, chciałem tylko powiedzieć, że gdybyś planował się przejechać, czy jak wy włóczędzy mówicie, uderzyć w trasę, to teraz jest odpowiedni moment. Kumasz?
Tak, Skizo. Jak zawsze kumam. Bez odbioru.
Kurwa. Co? Dlaczego nie mogę szybkiej podróży? Aha. Co jest do kurwy?
Serio. Ja pierdolę. A idźcie w pizdu. Dobra, ja będę kończył.
Jasne, Skizo. Zawsze można na ciebie liczyć.
Mam nadzieję, że się podobało. Cześć.
Kurde, co teraz?